Słuchajcie, dawajcie, bo kamera jest online.
Fajnie wyjdzie, żeby chcieli samochodem jak głupi poszli 20 metrów dalej, żeby przejść.
Wojtek! Można dojechać.
Będziecie to mieli na tym, na YouTubie.
Ale to.
No to już, tylko szybko.
Taką wodę?
<laughs> Jesteś?
Pierdoli myślenie.
Okej. Jest. Jest, wszyscy.
To było jeszcze gorsze niż to, co ja zrobiłem.